Na pewno zastanawialiście się, jak w prosty sposób ściągać na sprawdzianie. Dobra. Najlepszy sposób był, gdy ja jeszcze uczyłam się w poprzedniej szkole, bo zmieniłam szkołę, to był taki, że o ile to było możliwe, wchodziliśmy do klasy i pisaliśmy na podłodze pod stolikiem czy pod krzesłem notatki. Później, później podczas sprawdzianu udawaliśmy, że spada nam długopis, oczywiście sami go zrzucaliśmy i wtedy udawaliśmy, że szukamy długopisu i czytaliśmy, czytaliśmy te notatki. Drugi sposób jest taki, że najlepiej kupywać długopisy z taką zatyczką na, no, na długopis. Bo wtedy, pisząc na karteczce, możemy skręcić karteczkę i schować ją do, do tego, no, do tego długopisu tak naprawdę, do tej, za, do tej zamyczki. Trzeci sposób jest natomiast pisanie na podeszwie, ale to już jest mało sprawdzony sposób, ponieważ już nauczyciele go znają. Więc tego sposobu nie bardzo polecam, ale na przykład, no nie wiem, pisać na ławce. Jak je, na, moi nauczyciele pozwalają pięć minut przed sprawdzianem powtórzyć jeszcze niektóre no, rozdziały, przeczytać podręcznik i wtedy, co jest trudniejsze, piszemy na ławce i wtedy podczas, spra- wtedy podczas sprawdzianu no, no możemy już wtedy to czy, czytamy to i wtedy piszemy. To, to jest akurat sprawdzony sposób. Nauczyciele go wiedzą, nie wiedzą, zależy którzy. Dobra, dzięki, to by było na tyle. Piszcie w komentarzach. No, subskrybujcie. Ciężko mi. Dobra, nie wiem, czym ja tak minę robię. Dobra. Yy, widzimy się za tydzień. No, to była Wika Lola. No to cześć.